Pamiętam, że jak przygotowywałem się do sakramentu bierzmowania, to wcale nie było to takie łatwe jak dzisiaj dla naszych młodych ludzi. Dawniej, kiedy byłem jeszcze w 8 klasie, to religii uczyli nas księża. I ksiądz, który przygotowywał moją klasę do tego sakramentu, był bardzo wymagający. Na początku roku zapowiedział nam, że będzie nas egzaminował i sprawdzał, czy jesteśmy gotowi do bierzmowania. A jak ktoś oblał ten egzamin, to nie został dopuszczony do bierzmowania i musiał czekać na kolejny rok. Pamiętam taki biały katechizm do bierzmowania, którego trzeba było się nauczyć. Struktura Kościoła, trochę historii Kościoła, różne okresy liturgiczne, ale też przykazania, przykazania kościelne, 7 grzechów głównych, dekalog i wiele innych. A na egzaminie ksiądz wybiórczo zadawał pytania, na przykład, jakie jest piąte przykazanie? Albo ile mamy przykazań i które jest pierwsze? Przypomina mi to trochę sytuację z dzisiejszej Ewangelii. Uczony w prawie zapytał Pana Jezusa, które przykazanie w prawie jest najważniejsze? A w tradycji żydowskiej było ich 613, no więc które jest to najważniejsze? Które jest pierwsze? A co Jezus na to? Daje bardzo prostą, ale super trafną odpowiedź. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. To jest największe i pierwsze przykazanie. Drugie podobne jest do niego. Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach zawisło całe prawo i prorocy. I tak się dzisiaj zastanawiam, co by powiedział ten ksiądz, co mnie wtedy egzaminował przed bierzmowaniem, jakbym tak po prostu odpowiedział mu: zapomnijmy te wszystkie przykazania. Po co je wkuwać na pamięć? Wystarczy znać tylko te dwa. Kochaj Boga całym sercem, całą duszą i całym umysłem i kochaj drugiego człowieka tak, jak kochasz siebie. No bo na tych dwóch przykazaniach zawisło całe prawo i prorocy. Pewnie bym oblał ten egzamin. Wszyscy chcemy, żeby żyło się nam łatwiej, wygodniej, dlatego szukamy nowych wynalazków, gadżetów, różnych technologii, które nam w tym pomogą. Używamy skrótów, żeby szybciej dotrzeć do celu, chcemy ominąć korki, aby nie tracić czasu. Zamiast pisać i posyłać listy, to wysyłamy e-maile albo wiadomości tekstowe, bo szybciej, bo wygodniej. No i dzisiaj sam Pan Jezus oferuje nam taki skrót. Nie musisz znać ani pamiętać tych wszystkich przykazań, prawa kanonicznego, nauki Kościoła, ani katechizmu katolickiego. Pamiętaj i przestrzegaj tylko tych dwóch, a wszystko będzie super. Kochaj Boga i kochaj bliźniego.
Proste, nie? Jak będziesz przestrzegać tych dwóch, to automatycznie, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, będziesz przestrzegać wszystkich innych. Ale wiemy, że kochanie Boga i bliźniego to wcale nie jest takie proste, jakby się wydawało. Poza tym Jezus wcale nie powiedział tylko kochaj Boga i kochaj bliźniego, ale więcej. Będziesz miłował Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem. Nie możesz kochać Go tylko tak po części, nie tylko wtedy, kiedy masz na to ochotę, nie wtedy, kiedy Go akurat potrzebujesz, ale masz Go kochać całym sobą, całym sercem, a nie tylko Jego częścią, całą duszą, a nie tylko odrobiną, całym swoim umysłem. Jakie to ogromnie trudne. I wtedy masz kochać drugą osobę jak siebie samego. Powodzenia, zwłaszcza tego, co go nie lubisz albo on ciebie. Jesteś w stanie tak kochać? Pan Jezus daje nam skrót, ale nie jest on wcale taki łatwy, bo to jest skrót usłany wieloma wyrzeczeniami oraz pokusami, ale skrót, który się nam na pewno opłaci. Całym twoim sercem, całą twoją duszą i całym twoim umysłem. Jak to zrobisz, to już będziesz doskonały, doskonała. Pan Jezus prowadzi cię na skróty, więc bierzmy się do roboty z Panem Bogiem.